Witam was bardzo serdecznie na moim kanale, jestem Kamil. W dzisiejszym odcinku trochę mnie nie było, ale wróciłem. Będziemy testować nowy mój Star Power, bo dropłem do Penny. No i moi drodzy, naprawdę trochę mnie nie było, bo w poprzednim odcinku, jak nagrywałem ponad miesiąc temu, miałem tyle. Tu miałem dwanaście tysięcy, moi drodzy, a już mam czternaście sześćset sześć. Moi drodzy, ojej. Yy, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będę tłumaczył. Odcinki są w sobotę, ale dzisiaj trochę późno to nagrałem. W piątek może pojawi się seria z moim bratem, albo i nie. Nie wiem, zobaczymy jeszcze. Ale moi drodzy, e, dzisiaj kupiłem sobie ten gadżet, e, Star Power. I może kupiłem sobie, albo nie, dobra. E, moi drodzy. No to, aha, i jeszcze nagram w ten poniedziałek, czyli za dwa dni, jak grać na niej. Jeszcze trochę no, no, muszę poduczyć się grać, e, ponieważ, no wiecie, trochę średnio mi się jeszcze nią gra. Więc jeszcze trochę jakąś rangę sobie nią wbiję i będę mówił. Ale na bank będzie w poniedziałek. A teraz przetestujemy sobie ten Star Power. Star Power, jak widzę, jest ciekawy, ale wolę ten drugi, gdzie walą tam. O, o kurde. Ja pierdzielę, co za... Aaaa! Nienawidzę dostawać minus sześć. Nienawidzę, moi drodzy. Nienawidzę. Ale dobra, lecimy. Okej. Dawaj, rozwal tą Shelly Penny i... No oczywiście, miejka mi zeza. O, nie grałeś nią ponad miesiąc. Ah. Dobra. E, I chyba leci teraz muzyczka w tle. Więc tutaj dobra, tutaj ok, tutaj ok. Mamy już dwa Power Cubesy, moi drodzy, więc jest ok. Na razie. Aha, tu jest jeszcze. O, tu jest jeszcze ten ośmiobit. Dajżeż nabić mi tego głupiego ulta. Proszę. Dobra. Nie, nie będę go tu marnował. Jeśli... A.
To my nic na dobrą sprawę nie wiemy.
Taniec tak nie ogarnięta.
Nie mogłem inaczej, moi drodzy. Nie mogłem. I'm sorry. Dobrze, no rozwaliłem ją. Teraz H P. Się boję, że mi ta Shelly wy, wy, wyteguje mi się. Dobra, jego, jej tu nie ma. Więc jest okej. Ja. O kurde! Ja nienawidzę tych gadżetów! No ja nie mogę. Moi drodzy, ostatnia rundka. No jak się nam nie uda, no to trudno. Kiedy indziej najwyżej po prostu, bo ja też nie chcę dostawać tak dużo minusów, bo chcę wbić jeszcze te czterysta pucharków i piętnaście ka. Możliwe, że w tym tygodniu, jeśli będę dużo grał, to wbijemy. No i moi drodzy, brakuje nam jeszcze tylko samych legend. Samych legend. To jest coś pięknego. Okej, dawaj tego tutaj.
Tylko żeby skończy, ale ja wiem, że dla mnie to
Dobra. O, nice. Aha, to typ zabił, pozdro Kamil. A ten ma star power. Nie wiem skąd. Ale skąd wziął. O, ciekawe, czy kupił albo ten wydropił. Ten odcinek będzie trochę dłuższy, mi się wydaje. Ale seria Minecrafta będzie według mnie spoko z moim bratem. A samemu chyba też. Patrzcie, jeszcze te te są spoko według mnie. Patrz. I podpala. czterysta H P, nie? E, pozdro. Pozdro dla twórców, kto... O, kto to stworzył, bo... Te gadżety są... E, gadżety. E, są spoko według mnie. Tak mi się wydaje i według mnie, ja, ja nie mówię, że nie. Um, I za niedługo, jeśli będzie pięćdziesiąt subów, a niewiele nam brakuje, to moi drodzy, e, pokazuję twarz, tak, pokazuję twarz. I naprawdę proszę, subskrybujcie mnie, bo niewiele brakuje do tych pięćdziesięciu subów, a fajnie jakby było, nie? Jeśli tam jest gościu, będę się śmiał. Dobra, tam jest... Aha, z Leonem mam bić się. I am Leon. Kurde, a se. Dobra. On na niego pójdzie. On pójdzie, tak, on pójdzie na niego. Luzik. Luzik, mordo.
Gościu dead. Gościu deada. Easy win. Easy win, moi drodzy. Easy win. Dobra, jest okej. Wygraliście. Ech, wygraliście. Mm. O, nowe wydarzenia. E, i, I to tyle. Będą e, e, filmiki, moje odcinki będą w, po, w środa. Mm. Środa, poniedziałek, sobota. Tak. Poniedziałek, sobota, so, e, poniedziałek, środa, sobota. E, więc żebyście tam wbijali na ten kanał. I teraz naprawdę podchodzę do tego fajnie. Będę nagrywał też różne gry, bo mam wiele. Będę instalował jakieś głupoty, żebyście potem tego nie instalowali, tak jak ja. E, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Aha, aha. Nie do zobaczenia jeszcze, moi drodzy, ponieważ chciałbym wam jeszcze powiedzieć, wbijajcie do klubu Kotlecik X. Tak jest, Kotleciki X, a kotleciki. Wbijajcie. Wbijamy sto ka. Wbijamy sto ka. Niewiele nam brakuje. Tylko czterdzieści. Y, tylko czterdzieści y, tysięcy, więc fajnie jakbyście dołączyli. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.